Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Zakończył się kolejny w naszym życiu Wielki Post. Dziękujemy za to, że towarzyszyliście nam w tym czasie i że mogliśmy razem wpatrywać się w sylwetki tych, którzy chodzili korytarzami naszego gnieźnieńskiego seminarium przed nami, że mogliśmy czerpać z przykładu ich życia, z ich zapatrzenia w Jezusa Chrystusa, naszego zmartwychwstałego Mistrza. Jednocześnie prosimy Was o modlitwę za nas, gnieźnieńskich kleryków i naszych wychowawców, abyśmy chodząc tymi samymi korytarzami, co błogosławiony biskup Michał Kozal, ksiądz Aleksander Żychliński, błogosławiony ksiądz Marian Skrzypczak, ksiądz Ignacy Posadzki, ksiądz Aleksander Woźny i błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, mogli nieustannie wzrastać w naszej wierze, abyśmy ciągle na nowo odpowiadali tak na głos powołującego nas Pana.
Po raz kolejny święta wielkanocne przynoszą nam paschalną radość. Z tej okazji w imieniu całej wspólnoty seminaryjnej chciałbym życzyć Wam głębokiego doświadczenia tej radości. Takiego spotkania z Jezusem, które zmienia wszystko i zmienia nie tylko świątecznie. Zmienia naszą codzienność, także potem aż to po nas widać, po naszym spojrzeniu, po naszych słowach, po naszych wyciągniętych dłoniach, po tym, jacy jesteśmy i jak żyjemy. Takiego właśnie doświadczenia paschalnej radości na święta wielkanocne i na naszą codzienność serdecznie Wam życzymy. O to się też modlimy, aby w nas była i trwała.